Powiem tak, las, na, las, los nam trochę sprzyja. E, jeszcze kropi, ale nie pada tak mocno. E, nie wiem, czy osoby, które zajmują się czynną ochroną płazów, mają e, wyczulony węch. E, ale mam, mam coś takiego, że wychodzę, zaciągam się i wiem, czy będzie dużo, czy nie. Był, e, był kiedyś taki dzień, gdzie było, był naprawdę ogrom i wyszłam, zaciągnęłam się i tylko powiedziałam, ja pierdzielę, ale będzie. I rzeczywiście było bardzo dużo. Okazuje się, że ten zapach płazi jest wyczuwalny. Dzisiaj nie będzie chyba aż tak dużo. Przynajmniej ja tego nie czuję. I teraz to <laughs> jestem ciekawa, czy rzeczywiście tak będzie, że będą, ale to nie będą takie ilości em, bardzo duże, czyli w tysiącach. No, jestem ciekawa, czy wywąchałam to. <laughs> I czy jestem ciekawa też, czy wy też tak macie. Klaps. E, migracja znowu się zaczęła. Zobaczcie, nie ma jakoś jeszcze bardzo dużo, ale już to jest jakieś tam wiadro gdzieś po środku, więc to są takie, takie wiadro, gdzie będzie pewnie najwięcej. Tutaj mamy resztę. Sorry, dzisiaj bez rozpoznawania. Kolejne dni ma nie padać. Na razie jest bardzo ciężko zapisywać i wyciągać, ponieważ wiecie, kartki są z papieru, a jak namokną, no to, no to jest problem. Dlatego ważna wskazówka: noście ze sobą ołówek, <laughs> bo długopis czasami przestaje pisać. No i teraz mamy trochę mały problem, bo mój pomocnik jest zmarznięty, palce mu marzną, biedny, bo zapisuje i to naprawdę jest problem, bo ciężko się trzyma długopis. Ale to nic, idziemy, zobaczcie. Musimy przejść tutaj taki kawałeczek. Jest dosyć mokro. Środkiem już nie można, bo za prawie za kostkę. Więc tu musimy boczkiem, boczkiem. Ciekawe, czy dzisiaj będą chrumki. O. <laughs> Na razie nic nie widać i nie słychać.
Powiem wam, że wiaderka, jak już jest tam trochę płazów, to one są dosyć ciężkie, aż ręce bolą. Więc jak ktoś chce się zająć czynną ochroną płazów, to proponuję chodzić na siłownię. Wydaje mi się, że staw kardynalski jest... Może zobaczmy. Chyba jest dopuszczana już woda. Tak przynajmniej to wygląda, prawda? Z tamtej strony. Widzisz?
Tak.
Tak, więc myślę, że lada dzień tutaj też się napełni. No wiecie, to jest bardzo duży zbiornik. Yy... Miejmy nadzieję, że będzie tutaj wszystko tak, jak powinno być. Najwyżej płazy sobie przejdą trochę dalej do tego zbiornika, za szuwar. Myślę, że tutaj nic nie powinno się wydarzyć. No tak jak powiedziałam, tutaj jest wiele stawów. Wiadomo, że ten fragment jest dla nich dosyć fajny, bo jest płytki i tworzy taki język. Jak sobie zobaczycie na mapie, staw kardynalski to jest duży zbiornik i taki cypelek wychodzi, taki ogon. I tam właśnie te płazy nasze godują najczęściej. A pan ze stawów mówi, że jak pływał tutaj łódką, to było aż czarno od kijanek, nie? Więc na pewno bardzo ciekawe, aż się zastanawiałam, czy może nie zagadać, żeby, żeby mnie zabrał <laughs> kiedyś na taką wyprawę łódką. Zobaczymy, może się uda. Dobra, to co? Siup. I zobaczcie, że już samce zaczynają być takie różowawe. To jest to właśnie przechodzenie kolorów. Od razu to nie jest niebieski, tylko najpierw jest taki różowawy, potem on lekko przechodzi w taki sinawy, żeby stać się niebieskim. Oj, przepraszam Was za pociąganie, ale to jest też nieodłączny element naszej... O, i mamy tutaj amplexus, jeszcze może Wam pokażę. A widać, że są trochę inne. O rozpoznawaniu będzie, myślę, że w tym tygodniu dosyć dużo. Zobaczcie, są większe. Są żaby trawne. Ale po czym je rozpoznać, bo czasami mogą się pojawiać problemy. To jeszcze o tym sobie powiemy, żeby O, tutaj też mamy dosyć duży. Skryję się trochę pod krzaczek bez liści. <laughs> Myślę, że to nic nie da, ale można spróbować. Jest jedna kwestia. Bardzo się cieszę, że są osoby, które oglądają bardzo uważnie i piszą do mnie: Monika, ale nie dopowiedziałaś o tym i o tym. Więc tak, pojawiło się pytanie, kto może przenosić płazy, kto się może tym zajmować. Słuchajcie, no tak naprawdę zawód herpetologa nie jest nigdzie e, opisany, wyjaśniony, kto jest herpetologiem. Nie ma, nie ma takich studiów e, herpetologicznych. Tak naprawdę jest to pewna specjalizacja, w której później przyrodnik, biolog e, idzie tą drogą. E, jak to wygląda? Ano kończy studia. E, być może pisze magisterkę, tak jak ja na przykład z płazów. E, I co dalej? I później zaczyna się tym zajmować. E, I to jest bardzo ważne, żeby nabierać doświadczenia przy osobach, które, które już są doświadczone. I tutaj na przykład koła naukowe. Jeżeli macie na swoich studiach koło naukowe, to się do niego zapiszcie, bo naprawdę warto. Później te wszystkie inicjatywy, które, w których będziecie brali udział, naprawdę się liczą. Ja mam też rekomendacje ze studiów, z uczelni, która też pomaga. Warto brać udział w badaniach naukowych, występować na konferencjach. I wiem, że jeżeli są to jakieś takie przetargi organizowane przez R D O Ś albo też inne instytucje, no to są pewne wymogi, które trzeba spełnić. No i na przykład może być to wykształcenie wyższe i na przykład pięć publikacji na dany temat, czy z danej grupy zwierząt, bo przyroda jest tak duża, że tak naprawdę osoby bardzo często specjalizują się w jednej wąskiej dziedzinie. Zdarza się czasami, że ym, nie ma żadnego przetargu, ym, nie ma żadnej inicjatywy, która będzie chronić płazy, ale jest problem, jest śmiertelność, e, więc bardzo często różne stowarzyszenia, towarzystwa e, działają w tej kwestii, żeby po prostu pomagać. Jeżeli się nie uda ustawić płotków, to wtedy jest e, taka zbiorowa inicjatywa, e, robi się obchody i się zbiera płazy i przenosi na drugą stronę. Jeżeli I teraz tak, to są informacje, które ja dostałam od, od Grzegorza Gołębniaka z Towarzystwa Karlik, z Towarzystwa Przyrodniczego Karlik. I bardzo Ci dziękuję, Grzegorz, bo ja nigdy nie prowadziłam takiej inicjatywy od siebie, czyli ja, ja nie byłam prowodyrem tego. Zawsze był to jakiś przetarg, w którym brałam udział i wtedy dana instytucja mnie po prostu za, zatrudniała. Natomiast y, takiego społecznego czynu nie miałam, więc nie do końca wiedziałam, jak to się dzieje. Grzegorz robił piękne rzeczy i, i tak powiedział, że jeżeli nie ma płotków, to, to rzeczywiście można przenosić te płazy jako taka inicjatywa ratująca z konieczności. Jest to, jest to nawet wskazane, żeby, żeby rzeczywiście ustalać z ludźmi, którzy się zgłoszą, takie obchody. Ale jeżeli jest stawiany płotek, czyli są wkopywane wiadra i tak dalej, no to wtedy potrzebna jest zgoda R D O S imienna. Ja na przykład mam taką zgodę, a u niego on właśnie przeszkalał ludzi i są zgody imienne i te osoby chodzą przy płotkach i, i wyciągają płazy, oznaczają. I tak sobie pomyślałam, że dobrze by było się udać do Czerwonaka, bo w Czerwonaku właśnie jest prowadzona e, taka ochrona czynnej ochrony płazów. Ja już u nich byłam kiedyś. E, I myślę, że warto, żeby, żeby Grzegorz po prostu o tym opowiedział, e, żeby też łączyć e, i pokazywać różne, e, różne akcje, bo one się bardzo różnią. Tutaj zarząd dróg e, mnie zatrudnia, ale u nich jest zupełnie inna sytuacja i e, myślę, że warto, żeby właśnie to przedstawić, więc e, Grzegorz, no będę cię ścigać. <laughs> Nie, on tak naprawdę bardzo chętnie opowie wam, jak to u nich wygląda. Tam są też inne gatunki, więc może się uda je zobaczyć. Więc myślę, że jeszcze w marcu, jeśli się uda oczywiście, bo to jest oczywiście wyprawa, ja myślę, że się uda. Czemu ma się nie udać? No i tak, jak wyglądam na koniec? <laughs> A no właśnie, tak idealnie. Nadałam sobie takie tempo, nie tylko ja, ale Karol też, że ojejku, wszystko mokre, że aż się tak zasapałam, ale tak po prostu czasami trzeba. No jest mokro. Myślę, że w tym tygodniu będzie ciekawie.
Z dzisiejszego odcinka chciałabym, żebyście zapamiętali, że koniec języka za przewodnika. Jeżeli czegoś nie wiecie i zastanawiacie się, czy robicie dobrze, a może źle, a może jakieś przepisy prawne chcielibyście zgłębić, pamiętajcie, że szybciej się tego dowiecie kogoś, kto się tym zajmuje. Więc warto dzwonić, warto pisać, ludzie naprawdę sobie pomagają. Mój nos prawdę powiedział, nie było zbyt wiele. Jeżeli jesteś przyrodnikiem, który czuje trochę więcej, nie martw się, nie zwariowałeś, nie zwariowałaś. Po prostu są ludzie, którzy czują więcej. <laughs> Czują i widzą więcej. Zaakceptuj to i ciesz się, że masz taką moc. Nawet chyba nie wiem, czy nie zrobię <laughs> sobie, że będę na węch określać, ile jest płazów codziennie. <laughs> To będzie ciekawe doświadczenie.